Stoi moja maszyna. O, jest sobie. Pan życzliwie tutaj podał nam ten deskę. Deskę, żebyśmy mogli, żeby się nie zapadła po prostu. Mirka. Staraliśmy się na noc wypakowywać jak najmniej, żeby później właśnie rano nie pakować zbyt dużo, no ale niestety. Ja się zastanawiałem, gdzie mam, co mam w którym worku, no i finalnie każda sakwa niestety poszła do tego, do pokoju. I to jest ten zachwalany kościółek. Ale tak chyba zrobiony dopiero co.
To tak jakby stare z nowym, zobacz.
Aha.
Samo po całej... Rozpiżono naród po prostu po świecie, po Polsce.
No. Czy kościółek chyba narodna kultura pamiątka. A, czy jednak jest to jakieś dziedzictwo kultury narodowej?
Tylko żeby było ładnie, to wyszlifowali je świeżo.
Chyba tak, chyba, no, tak jak mówisz. To chłopaki z papierem ściernym tak dawali ze 4 lata chyba. Trochę technicznych uwag. Dla motocyklistów, turystów. Kurteczka. <laughs> Z membraną. <laughs> Z pełnymi ochraniaczami. I do pasa, a nie za dupę. <laughs> Do pasa. <laughs> Spodnie z ochraniaczami, z wywietrznikami.
Łatwo się zdejmują.
Łatwo się zdejmują. <laughs> I buciory.
Wysokie.
Za kostkę.
Za kostkę usztywniające.
I turystyczne.
I wszystko potrzebne.
I wszystko potrzebne.
Ładnie, ładnie nawet te wieżyczki tam to by się chciało nastrugać tego.
No.
Ale generalnie.
O, może jakoś tutaj strzelę coś. Oj, w kałużę wdepłem.
No to chyba jest dzwonnica.
No.
Zawsze przy tych cerkwiach jest taka buda obok. Znaczy to pomieszczenie.
No i dobra, czas chyba ten spadać. Zaczyna znowu padać, cholera.
Bo albo zacznie padać, albo przestanie.
Trzeba zjeżdżać.
Teraz wyobrażam sobie, że ten jest ze sprzętem.
No.
<laughs>
<laughs> Nie wiadomo, co jest co.
Nie wiadomo co jest co, kurwa.
No i tak, kombinowaliśmy różne wersje, nie? Były sakwy. Wersja sakwy, no ale tak. Ja sobie myślę, że na noc to bym chciał sobie ten bagaż do pokoju ściągnąć. Teraz zadyma z tymi sakwami to byłaby dość, dość konkretna. Dalej pojemność tych sakw, no to różna, nie? Ale takiego czegoś dużego jak to, co mamy tutaj, to nie widziałem takich sakw. Dalej, no koszty. Sakwa taka porządna, komplet, no to tak z tysiaka trzeba liczyć, nie?
No, minimum.
No, żeby...
Porządna 1000, półtora.
Tak, porządna tyle by kosztowała. Można kupić tańsze, co tam 200-500 zł. No ale to gwarancji nie ma, że się nie odkształcą i że nie nasiągną. Jak to siągną, no to dupa, nie? A tu mamy, kurczę, coś, co jest nieprzemakalne totalnie. I to jest do przodu. No i tutaj cena, no bo ten plecak wojskowy na Allegro kosztował złotych 8, hurra, więc dwa plecaki 16 zł.
Złotych 8.
Owijka na to około 30 zł i za tam prawie 40 mamy jedną porządną sakwę plastyczną.
A tak teraz wygląda wysoko specjalizowany turysta motocyklowy, który wszystko ma lepiej, sprawniej, <laughs> szybciej i bardziej przemyślane. Czy piękny kawalerze mógłbyś się przedstawić szanownym telewidzom?
Tak, jestem umiarkowanie wyspecjalizowany <laughs> turystą motocyklowym, który testuje różne patenty. Szukał, szukał plecaka <laughs> i znalazł je.
To teraz robimy zdjęcia w Afganistanie. Przez palmę.
Jakby co? No jakby co, dorzucam, kurde, ten płaszczyk przeciwdeszczowy. Jakby się okazało, że pada mocno, to będzie można szybko i sprawnie go wydobyć. Byłem bez szans po prostu.
Bardzo profesjonalny mapnik.
Jak rewolwerowiec, co nie zdążył.
Najważniejsza jest legenda z lewej strony.
<laughs> U dołu, u dołu.
<laughs> I sneakers. O.
Legenda u dołu.
Mapa przetrwania, proszę bardzo. Sneakersi. Czemu do góry nogami? Zasady <laughs> merchandisingu już nie obowiązują.
Tak. Żeby nie było tej kryptoreklamy. Może nie być lekko. Ale się śmiałem. Wywalił kurde zdrowo. Leci maszyna.
Oto. Na chwilę się zatrzymaliśmy na stacji, bo kurczę, trochę zaczęło padać. Ja znowu się zacząłem ubierać. No i już, Mirek gdzieś tam kawę zamówił. Więc zobaczymy. Masz? Co?
Ano.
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 Ano jest kawa?
Cappuccino dla ciebie.
No i może być cappuccino nawet. Niech będzie. Już przeżyjemy. Co?
Chamie. Może być.
No dobra, jesteśmy w Tokaju. To tylko powiem, że była ostra jazda w deszczu. I na razie tutaj, ile jechaliśmy? Ze 150 km deszczu?
Lekko.
Lekko, nie?
Tak naprawdę to mieliśmy gdzieś koło 190 km i cały czas padało.
I no. Tak. Nie.
Chwilami mocniej, chwilami słabiej, ale cały czas.
Ale cały czas.
Chwilami tak, że już po prostu.
No, szukaliśmy jakiegoś noclegu taniego, no znalazł się taki po 10 euro za weba. A teraz to tak jak widać, nie? Całe nasze sprzęty na tym wieszaku się suszą. Tam rozłożone wszystko. No masakra jeszcze jakaś.
Teraz ujęcie drugie. Człowiek, kurde, nieprzemakalny.
Ale jest to zimno mi w skarpety. No oczywiście. O Jezus, patrz, poleciały tu. Nie wiem, czy z nich wyleci coś.
<laughs> Ty nam na zewnątrz. <laughs> Podlewamy.
Podlewamy kwiaty, bo chyba nie potrzebujemy.
Leci?
W lokalnym barze w Tokaju.
Nie, znaczy w Bachusie w Tokaju.
Lokalne piwo. No.
No.
Co ja powiedziałem? W lokalnym barze w Tokaju. O nazwie Bachus.
Bachus. Pijemy piwo.
Piwko Borszowi. Borszowi.
Bolszewi, zimno.
Co?
Tak się nazywa miejscowość, gdzie żeśmy dojechali. To musi być...
Ach, tu u góry. Dobra.
Większy mi nie mogło być.
Nie, no bo pokazywałeś tam niżej. Jak Tokaj, to Tokaj, nie? No.
No, żeby było wiadomo, gdzie jesteśmy.
Dobra.
I nie wiadomo, czy Tokaj dla białych.
I
Starą wojskową metodą teraz Rafał pokazuje i objaśnia.
I objaśnia. Dobra. Tutaj mamy tą słoweńska, nie? Czyli my sobie stąd przyjechaliśmy dokładnie. Tu zrobiliśmy skrót. Tu Warnow, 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 Warnow. Tutaj granicę przekroczyliśmy węgierską. Ta granica to masakra, nie? Kurde, dramat, tam rozwalone wszystko.
To. Nie mogłem trafić, w końcu nie wiedziałem, gdzie mam jechać.
I... Tak, bo tak to wyglądało jakoś fatalnie, nie?
No.
Jesteśmy tutaj, Tokaj. O, na Węgrzech. Jesteśmy w Tokaju.
Coś słabo widać.
I mamy szansę, żeby się stokaić.
Gdzieś stoi. No ale tutaj stoi.
Tu jesteśmy, to jest Tokaj i tu jest Tokaj.
To kajenie do ukajania się.
Na mapie jest mniej ciekawy.
Dokładnie. To i później lecimy sobie tutaj jakoś. Nie wiem jeszcze, jak dokładnie nas poprowadzi.
I tu na północ wprowadziło.
Tu. Tutaj, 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 tutaj.
O właśnie.
I jest ta Sapanta cała.
Czyli wesoły...
Wesoły cmentarz.
Tak.
<laughs> Wesołe miasteczko, jak mówił ten gość, nie? Później...
A ty mówisz Muramaresz, a to cały region jest Muramaresz.
Tak.
Śmiesznie to wychodziło.
Później chyba jakoś gdzieś tutaj.
Tak.
Nie wiem dokładnie jak jeszcze, ale tutaj. I na drugą stronę. <laughs> Czyli gdzieś tutaj do Bicaz. Tam jest ten, to jest ten wąwóz chyba, nie?
Tak.
I z Bicaz, no wychodzi na to, że wpadamy na Braszow, to jest jedna wersja. A druga wersja nie Braszow, tylko lecimy tam na Sibiu.
Na Bran. A Sibiu.
Sibiu. A Bran? Bran jest tutaj gdzieś niżej, z tego co mi się wydaje. O, tu jest Bran.
No to tylko Bran koniecznie do Drakuli.
Dobra. Czyli tutaj mamy Bran. Braszow Bran to jest no z 20 km, więc to nie jest daleko, nie? Czyli Bicaz i tu w lewo, jak pociągniemy, to to jest jakaś A3. W lewo jak pójdziemy, to tutaj na Sibiu właśnie.
Okej.
Czyli tutaj mamy Sibiu. Sibiu to Lake Vidaru.
Pokaż gdzie.
Tu. Tu dokładnie.
Czekaj, bo nie mogę znaleźć. O, jest tu.
Tutaj Lake Vidaru. No i stąd możemy śmigać już w kierunku na Bułgarię.
Nie mamy. Śniadanie mistrzów. Bułka jakaś, nazywamy to metką, ale nie wiadomo, co to jest. Kiełbasa.
Idziemy poglądać to, co jest. Będzie fajnie.
Mam wielką nadzieję, że nic nam nie zginie.
Nie, no chyba nie. Tutaj wiesz. To był cmentarz. No bo tutaj na każdym z takich nagrobków są wyryte obrazki i widać, kto kim był.
Bo ciemno.
<laughs> Mamy poranek w Karpatach.
W Karpatach, w dowolnym miejscu.
<laughs> Mleko. Mleko. Nic nie widać.
1500 nad poziomem morza, Karpaty, przełęcz.
MPM.
Tam, pokazuję, o, widać mnie?
Tak.
Tam.
Tam. Tam. Tam.
Nie, nie, tam. Tam jest cerkiew.
Tam. Cerkiew tam jest.
Tam jest, tam gdzieś za tym samochodem, czego może słychać.
Może słychać, ale chyba nie widać nawet.
Cerkiew jest jakieś 50 metrów od nas.
No, nic nie widać. Pełne mleko.
Pełne mleko, no.
Jakaś masakra. O, tam. Tam za tym samochodem, co go we mgle widać.
Ciekawe w którym momencie się wyłoni.
Ja się.
Czy się wyłoni.
O, a my spaliśmy tutaj w tym przybytku. Fajne miejsce.
No cześć Rafał, ja znikam.
Co?
Ja znikam.
Znikasz. <laughs> Fajne miejsce. Tylko szkoda, że nie ma kurde prądu. Nie ma prądu, więc tak ten. Na latarkach wszystko. <clears throat> Na razie reprezentują obraz żalu i rozpaczy. Tak jak mówiłem, tam śpimy. Ale teraz z samochodem wsiadamy na maszynki i lecimy o tutaj. Do Jakobeni i dalej za moment na mapie pokażę, gdzie będzie wiodła dalsza trasa. Ale dzisiaj jakieś 300-400 km zrobimy pewnie. No dobra, ale w tej całej zadymie jest nadzieja. A to chatka, gdzie można coś zjeść. Cabana Alpina. Copacabana? No nie wiem. Dobra, idziemy do Alpiny. Muszę coś wciągnąć. O.